Siemanko, tu Karol.
I Daniel.
Dzisiaj nagrywamy odcinek z głosem. Zapraszam do subs- subskrypcji kanału z dzwonkiem, zostawienia łapki w górę i przechodzimy do grania. No i jesteśmy na pierwszej arenie.
Ale mamy nadzieję, że te, ten film jakoś wyjdzie z tym głosem.
Bo to nasz pierwszy film w życiu. W sumie. Dobra, ty obudowujesz, ja się buduję.
Uważaj, bo on górą idzie.
O. As... Nie no, Fortnite'owiec. O. Co chłop zrobił?
No, czy hopa. <laughs> X D. Ja wyro mu niższe, a ten obudowywuje wyro.
Nie no, geniusz.
Chłopca ma trzysta I Q na minusie.
To są kraftowi gracze.
Tylko pasowałoby mi się kierę wziąć, bo tak się ładuje.
Poleca... Polecamy takich graczy. Tacy gracze to są wspaniali.
A w sumie na komentarzu...
Nie, no, Ej, chłopie, zniszczyłem... Zniszczyłem...
Napiszcie, czy...
Ej, ja zniszczyłem drewno, a chłopy... Nie wiem. Nie wiem, dopiero potem zauważyły, że gdy jeszcze im to dopiero zaczęły.
A w komentarzu napiszcie, jak w ogóle ktoś to będzie oglądał, czy wolicie takie luźne gierki, czy takie jakby, żeby my robili jakieś challenge.
Na przykład y, y, cały y, arena, arena na F jeden, albo się F pięć.
Na, Na F pięć, bez miecza.
Możecie podawać propozycje w komentarzu.
Najlepiej. Współpraca z widzami.
Tak.
Łap się tu czaj, no nie?
Nie no, przecież nie ma sensu. Że ja to sam nic nie zdziałam.
Jak T N T niosę.
To to nie, nie szybko, bo ja tu bloków nie mam.
Tylko wydaje mi się, że to KOKSCRAFTowe T N T to tam nie za wiele im.
A może by się wać pan pośpieszył?
No ja tu jestem już.
No ja tu jestem już.
Czekaj.
Czekaj.
Open.
Open.
Dobra, nie wyra.
Dobra, nie mają wyra.
Nie no, ja się, ja się staram, niosę T N T, a ten co nawet nie rozwali.
No spróbuj y, spaść na czterech sercach i jeszcze kogoś rozwalić.
A, to jak na czterech, to chyba, że tak.
Jeszcze spadłem do tego.
A to wyśmienicie, nie? Lepiej się nie da.
<laughs>
Ej!
Ej!
Wyro!
Wyro!
Przecież oni nie mają.
Ale on, tu był na diamentach.
Ale
Co się z chłopem stało?
Jak tam- Jak się chłop tam znalazł?
Znalazł?
W komentarzach też możecie napisać, czy dobrze nas słychać, czy coś trzeba poprawić.
Jak coś, to on się tym zajmuje, nie ja. To tam możecie pisać.
Chętnie poczytam.
Chętnie poczytam.
My czytamy komentarze wszystkie.
Mów za siebie.
Nie, nie wiem jak ty, ja czytam.
Ja czytam.
To tam. Pisać może to.
Może to.
Będziemy mieć Sharpnessa.
Ja to właściwie zbieram diaksy jak coś.
No ja też.
Ja też.
Ja od drugiej strony.
Strony.
Widzę, że masz.
Jeszcze masz.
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 Ile masz diamentów?
Ile masz diamentów?
Teraz szesnaście.
Pozbieraj jeszcze dwa i prota trzy.
trzy.
Jeszcze dwa diamenty ci są potrzebne. Jak będziesz miał osiemnaście, prota trzy.
Już jeden.
Prota trzy i sharpa.
Sharpa.
Idealnie obliczone.
Idealnie obliczone.
Idealnie osiemnaście.
No widzisz, tak to się robi.
No widzisz, się robi.
Dobra. Fireball jump.
Ej, bo czerwoni wyro mają, a ja tu w bazie siedzę i nawet nie czaiłem.
ja tu
Hopie, ale teraz enchanty poleciały.
No, najlepiej.
No, najlepiej.
Chłopy pewnie zdziwko, czemu zabić nie idzie. Gdybyś dał ten enchanty chwilę wcześniej, to czerwonych nie było.
A jak coś, to tam w komentarzach nie wyzywajcie czy coś, bo my to jeszcze wiadomo, że grać jeszcze dobrze nie umiemy.
No nie wiem.
No nie wiem.
Nie jest źle.
No źle nie jest, ale najlepiej też nie.
Chłopie, lepiej, lepiej grać jako tako, niż na przykład na makierku. To, to.
No.
Chłopie, czerwony jest tam, a nadal wyrąb. W ogóle ten czerwony ma chyba sojusza z, z niebieskimi. Już go nie ma.
Nie ma.
A ile masz diamentów?
Ile masz diamentów?
Na chwilę obecną nic.
A, bo ja mam siedem.
A, ja mam siedem.
Mam rękę mokrą i, i mi drak nie działa.
To się Ja se taśmę wymieniłem. To pięknie, elegancko śmigo.
A ja właśnie nie mogę mieć taśmy na myszki, bo mi wtedy nie draklikuje.
Bo ty masz myszkę zepsutą.
Nie, bo ja właśnie nakleiłem sobie taśmę i zdejmuję był ten klej i chłopie wtedy draklikuje osiemnaście C P S-ów, no nie?
No to mi z taśmą draklikuje dwadzieścia.
dwadzieścia.
Nawet więcej.
Więc.
Zależy się
Ktoś tu chyba jest. Nie, nikogo tu nie ma.
Co tu się stanęło?
Nie, przecież dopiero tu ktoś był.
No był, ale zginął.
A dlaczego ja mam trzy miecze kamienne w ekwipunku?
Bo tam był niebieski. No, tam są dwa moje.
No, dwa moje.
Jeden mój.
No i
No i nie wiem.
No to żem się teraz popisał. Ja chyba nagram poradnik, jak spadać.
Ej, wiesz co, to, to jest dobry pomysł.
Jak spadać w pięknym stylu.
Napisz, napiszcie w komentarzu, czy wam będzie potrzebny taki poradnik, jak dobrze spadać.
<laughs> Nikt, nikt chyba tak, takiego filmu nie nagrał.
No, będziemy pierwsi.
No, będziemy pierwsi.
Przynajmniej nie będzie, że odgapiamy.
No tak.
No tak.
A jeżeli ktoś wymyślił, to będzie inspiracja.
A jeżeli to będzie inspiracja.
A ja wiem, czemu tutaj my spadałem, tu nie mam ten.
A ja wiem, czemu spadałem. Nie mam ten.
Dobra, ja nabrałem prota cztery jak coś.
Jak coś.
Tylko zielony diamentowy mi diamenty zakot. Aha, oni pewnie obsanet mają. Bo się po nim można było spodziewać. Dobra, poszedł. A nie, nie mają.
Nie mają.
Jest!
Jest!
Dobra, wyrzucone diamenty, a nie mają.
diamenty,
To dobrze siadło.
To dobrze siadło.
To jednak nie będziemy mieć prota. Czwóreczkę.
A chcesz wpadkę na jumpa?
Yy, jak masz, to masz dać.
To poczekaj.
A to ty jesteś! A to weź daj.
A to weź daj.
Ja pójdę do białych.
Do białych.
To trzymaj nawet dwie.
Dobra.
Dobra.
E, to ja nam kupię te, szybkie kopanie.
Kopanie.
Cyk. A to nie jesteśmy.
O, jak zwykle.
Ale poteczek dostałem.
Ty, napiszcie, jak znacie w komentarzu jakąś, tak, czy jakiś program, na którym można nagrywać, bo na O B S-ie mam lekkie lagi. Jakoś nie mogę tych laderek robić, bo mi troszkę laguje.
Taki dobry, dobry program, do nagrywania.
program nagrywania.
No. Żeby dużo tak nie bawił, żeby nie było takich lagów.
Ile?
Ile?
Masz, Masz cztery.
dwanaście. To kup. To kup.
To kup.
To kup.
Ja idę do białych.
Do białych.
W ogóle sąsiad nade mną się znęca i zaczął jeździć. Albo co on tam robi? Ej nie, no biali mają taką kółę, golemów z trzech.
No to nieźle.
Tego, te golemy naprawdę wytrzymują z trzy minuty od postawienia?
No. No.
To dużo.
Ty masz dać nimi czas.
Nie wiem, co tak... Rzucić. Czy, czy ty tam jesteś i ja cię właśnie widziałem?
Nie, ja, ja dopiero z bazy wychodzę.
A to zielony.
A to zielony.
Diamentowy, zielony.
Diamentowy, zielony.
Który właśnie chyba Polek. Ale wyroj mi zniszczył.
Gdzie, gdzie masz tego zielonego?
Biały.
Biały. Gdzie są biali? Jeden zielony został, chłopie.
No tak, no tak, on mnie tu klepie. I się coś mi popsuło. Mam takie lagi.
Ja tam zaraz będę.
Nie, no.
Tu są biali. Dobra, już widzę gałgana, no nie?
On...
On... Chłop ma diamentowy miecz.
On ma tam z pięć H. No to to byłoby na tyle. Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Piszcie propozycje na nowe filmy. No i tyle.
I, i zostawcie przy okazji suba, łapkę i dzwona.
No, bajo.
No to pa.